Dzień dobry bardzo serdecznie. Witamy Państwa w comiesięcznym cyklu spotkań Senior Online poświęcony bezpieczeństwu osób starszych. Aspirant sztabowy Robert Żak, dzielnicowy z Komisariatu Policji w Jelczu-Laskowicach.
Aspirant Dawid Obręcki, Komisariat Policji w Jelczu-Laskowicach.
Na wstępie chcielibyśmy Państwu przytoczyć sprawę, która miała miejsce na terenie powiatu oławskiego, w której została oszukana osoba na znaczną kwotę pieniędzy.
Proszę Państwa, zdarzenie miało miejsce 28 kwietnia. Mieszkanka powiatu oławskiego odebrała telefon od oszusta, który wyłudził od niej 50 tysięcy złotych metodą na tak zwanego policjanta. 28 kwietnia do Komendy Powiatowej Policji w Oławie zgłosiła się 72-letnia mieszkanka powiatu oławskiego i złożyła zawiadomienie o oszustwie, którego padła ofiarą. Pokrzywdzona poinformowała policjanta o tym, że na jej stacjonarny telefon zadzwonił mężczyzna, który się podał za jej syna i płacząc powiedział, że śmiertelnie potrącił człowieka samochodem. Następnie oszust przekazał telefon innej osobie, która podała się za fałszywego policjanta. I ten fałszywy policjant powiedział kobiecie, że potrzebne są pieniądze, aby uchronić syna przed karą więzienia. Wówczas wypytywał poszkodowaną, jaką kwotą dysponuje. Gdy starsza kobieta potwierdziła, że ma pieniądze, oszust kazał jej włożyć do reklamówki i czekać na wizytę kuriera. Po odbiorze pieniędzy kobieta próbowała się skontaktować ze swoim rozmówcą, jednak bezskutecznie. Dopiero po przyjeździe syna zrozumiała, że padła ofiarą oszustwa na policjanta. Proszę Państwa, przypominamy po raz kolejny, że oszuści dokonują wyłudzeń pieniędzy popularnymi od dawna metodami na wnuczka, na policjanta. O tych sposobach będziemy mówić w kolejnej części naszego programu. Najczęściej dzwonią na telefony domowe do starszych osób. Nie podają również żadnych dokładnych kwot. Następnie podszywają się pod osoby, którym zazwyczaj ufamy. Są to członkowie rodziny, policjanci. I wtedy wyłudzacze nie mają żadnego wspólnego z rodziną potencjalnej ofiary ani z policją. Ich jedynym celem jest wzbogacenie się na cudzej krzywdzie i łatwowierności. Dlatego w dalszym ciągu przypominamy i przekazujemy Państwu ważne wskazówki, by nie utracić pieniędzy. Cały czas bądźmy ostrożni, zachowujmy tak zwaną szczególną ostrożność, nie ufajmy takim telefonom, nie ufajmy takim osobom, które do nas dzwonią. Nie reagujmy pochopnie na hasło syn, wnuczek, siostrzenica potrzebuje pomocy, gdy tylko usłyszymy głos w słuchawce. Upewnijmy się, czy faktycznie dzwoni do nas krewny, czy dzwoni do nas wnuk, czy dzwoni do nas nasze dziecko.
Trzeba pamiętać, że policjant nigdy nie zadzwoni z informacją o prowadzonej akcji oraz nigdy nie poprosi o przekazanie komuś pieniędzy lub przelaniu ich na konto. Nigdy również nie zapyta się Państwa przez telefon o numer dowodu osobistego czy numer PESEL. Oszuści wywierają presję czasu, dlatego nie ulegajmy jej, rozłączmy taką prowadzoną rozmowę i dajmy sobie czas na zastanowienie. I wówczas te wszelkie wątpliwości, które mamy, czy faktycznie dzwoni do nas ktoś z rodziny, skonsultujmy faktycznie z członkami rodziny, zadzwonimy z sąsiadami, czy tak faktycznie jest.
Ale musimy też pamiętać, że nie tylko oszuści działają metodami typu na wnuczka, na policjanta, bo możemy paść ofiarą kradzieży bądź wyłudzenia naszych danych potrzebnych do zaciągnięcia kredytu bądź wyczyszczenia nam pieniędzy z kont. Zdarza się tak, że oszuści przysyłają nam wiadomości tekstowe typu SMS bądź na maila wiadomości nam przysyłają z prośbą o podanie numeru PESEL, numeru PIN w celu weryfikacji. Są to wszystko treści, które mają za zadanie wyłudzenie naszych danych poufnych, prywatnych, a w ten sposób zaciągnięcie kredytów bądź wyciągnięcie pieniędzy z bankomatu. Oczywiście nie otwieramy takich wiadomości, jeżeli są podejrzane, wykasowujemy je. Bardzo często też zdarza się teraz, że oszuści przysyłają nam maila bądź SMS-a, że nasza paczka nie dotarła bądź czeka, została zatrzymana przez Straż Graniczną, Służbę Celną i też proszą o podanie danych, które posłużą im do wyłudzenia kredytów bądź wyczyszczenia naszych kont bankowych. Możemy paść również ofiarą innego przestępstwa polegającego na kradzieżach różnego typu, czy to kradzieże samochodów, czy kradzieże z mieszkań. Mówię, musimy przestrzec się i być czujnymi w takich przypadkach.
Dokładnie, proszę Państwa, tutaj wskazana jest ostrożność w każdym takim przypadku. Tak samo jeżeli chodzi o cyberzagrożenia, o których przed chwilą mówiliśmy. Tak samo jeżeli Państwo wybieracie gotówkę z bankomatów, również sprawdźcie ten bankomat, czy faktycznie w tym bankomacie na klawiaturze nie ma jakichś innych urządzeń, które służą spreparowaniu naszych danych z karty, co w konsekwencji może dojść do oszustwa i wybrania pieniędzy z naszego konta. Sprawdźmy bankomat, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma jakiejś nakładki na klawiaturze. I wtedy, jeżeli wszystko jest w porządku, bezpiecznie możemy wypłacić pieniądze.
Osoby starsze bardzo, bardzo chętnie, jeżeli jest tylko taka możliwość, korzystają z działek, z ogródków bądź z innej formy rekreacji, tak? Udając się na działkę, musimy też pamiętać, że oszuści mogą nas pilnować, mogą nas obserwować, dlatego też musimy być czujni. Pamiętajmy, żeby nie zabierać na działki rzeczy wartościowych, większych sum pieniędzy. Jeżeli już będziemy na działce, pamiętajmy, żeby wartościowe przedmioty mieć schowane w altance bądź w innym zamkniętym pomieszczeniu. Cały czas zwracać uwagę, czy ktoś nie wchodzi obcy na naszą działkę, czy nie obserwuje nas, czy nie kręcą się jakieś osoby postronne, które pierwszy raz widzimy. Gdy zauważymy takie osoby, trzeba nawet powiadomić policję bądź gospodarza ogrodów działkowych. Wtedy funkcjonariusze przyjadą, wylegitymują, sprawdzą, jaki jest powód, że ta osoba kręci się bez celu i może faktycznie w ten sposób uda się odstraszyć bądź zatrzymać takiego domniemanego sprawcę kradzieży. Wychodząc, pamiętajmy, wychodząc z działki, zamykamy altankę. Przed ogrodem działkowym parkujemy, jeżeli przyjechaliśmy samochodem, w miejscach widocznych, nie w jakichś krzakach. Dbamy o bezpieczeństwo swojej altanki, żeby te zamki były w miarę nie tyle bezpieczne, co sprawne. Drzwi, żeby były też sprawne, nie jakieś z dziurami odstające. Można też w celu zapobieżenia ewentualnym kradzieżom i włamaniom na terenie ogrodów działkowych stosować tak zwaną prewencję przestrzeni, bezpiecznej przestrzeni, która polega na przycinaniu żywopłotów. Nie zagradzajmy się, nie ogradzajmy się od sąsiadów wysokimi płotami, wysokimi krzakami. To też ułatwia to włamanie i kradzieży.
Musicie Państwo pamiętać, że no zawsze musicie być uważni, ostrożni, przewidujący. I tutaj jeszcze kilka rad dla Państwa. Jeżeli jesteście faktycznie poza domem, unikajcie miejsc mało uczęszczanych, tak zwanych popularnych skrótów, szczególnie w porze wieczorowo-nocnej. Nie nośmy ze sobą dużych kwot pieniędzy. Jeżeli już musimy, to postarajmy się, aby towarzyszył nam ktoś z rodziny bądź znajomy. Bądźmy uważni wokół siebie. Nagle bez powodu może się zrobić tłoczno, możemy no, być w sklepie, możemy stać w kolejce. Często jest to sposób, żeby paść ofiarą tak zwanego kieszonkowca, który dokona kradzieży naszego portfela, naszej zawartości kieszeni. Proszę Państwa, gdybyśmy już znaleźli się w takiej sytuacji, że padlibyście Państwo ofiarą ataku przez inną osobę, róbmy to, co nam każe tak zwany napastnik. Oddajmy mu wszystkie przedmioty, których zażąda. Pamiętajmy, że nasze zdrowie, nasze życie jest najważniejsze. Nie walczmy z przestępcą. Najważniejsze, żebyśmy zachowali to, co najcenniejsze, czyli no, zdrowie i życie.
W każdym przypadku, jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości dotyczące, czy możemy, czy padliśmy ofiarą oszustwa, można przedzwonić na policję i też skonsultować się, czy można przedzwonić do administracji i upewnić się, czy akurat w danym dniu będą wymieniane liczniki, będzie spisywany gaz, czy będzie wykonywana inna usługa, którą świadczy w tym dniu spółdzielnia. Akurat teraz już bardzo często zdarza się, że spółdzielnia wywiesza kartki z informacją na klatkach, że w tym i w tym dniu będą wykonywane prace remontowe, niekoniecznie przez ich firmę, ale jakąś firmę zewnętrzną, ale tutaj już mamy większe bezpieczeństwo, że nie zostaniemy oszukani, że jest to usługa, która jest zgodna z prawem.
Proszę Państwa, w tej części programu chcielibyśmy Państwu zobrazować takie najpopularniejsze, najbardziej charakterystyczne metody oszustw na szkodę osób starszych. Najpopularniejszą metodą jest metoda na wnuczka, na siostrzeńca, na policjanta, na funkcjonariusza CBŚP, na prokuratora. Tutaj sposób działania jest taki, że oszuści posługują się podstępem, podając się za bliskiego członka rodziny lub przedstawiciela organów ścigania w celu wyłudzenia znacznych kwot pieniężnych. Jako ofiary typowani są abonenci telefoniczni w starszym wieku.
Metoda na tak zwaną pomoc społeczną. Tutaj, proszę Państwa, głównym sposobem działania oszusta jest podawanie się za pracownika opieki społecznej, który informuje właściciela mieszkania, że została mu przyznana zapomoga w określonej kwocie. Jej wypłata jednak będzie możliwa dopiero po rozmienieniu pieniędzy przez właściciela mieszkania. I wówczas osoba, która zgadza się na przedstawione warunki, nieświadomie wskazuje oszustowi, gdzie trzyma swoje pieniądze. Następnie sprawca pod pozorem na przykład pragnienia prosi o wodę, o podanie szklanki wody. Gdy właściciel mieszkania wychodzi do kuchni, złodziej okrada mieszkania. Proszę Państwa, metoda na gazownię lub na administratora. Tutaj oszust podaje się za pracownika gazowni, okazując sfałszowane dokumenty. Wynika z nich, że lokator musi dopłacić pieniądze za gaz albo za mieszkanie. W tej sytuacji ofiara wyjmuje pieniądze, w związku z czym pokazuje, gdzie trzyma swoje oszczędności. Następnie fałszywy inkasent, pracownik administracji, odwraca uwagę lokatora, nakazując mu wykonanie jakiejś czynności, na przykład odczytu wskazań z naszego licznika, a sam w tym czasie dokonuje zaboru pieniędzy ze wskazanego przez lokatora miejsca. Metoda na tak zwanego handlarza. Tutaj oszuści pod pozorem podawania się za akwizytorów proszą o możliwość prezentacji przyniesionego ze sobą produktu. Kiedy zostaną wpuszczeni do naszego mieszkania, jeden z akwizytorów zachwala swój produkt, drugi nagle musi na przykład wyjść do toalety i w tym czasie plądruje pozostałe pomieszczenia, poszukując pieniędzy i biżuterii. Charakterystyczną metodą oszustw jest metoda na tak zwanego kominiarza, na opłatek. Tutaj oszust proponuje lokatorowi zakup kalendarza kominiarskiego, opłatka lub innego rodzaju gadżetów. Dostaje za te przedmioty pieniądze, no często nieadekwatne do realnej wartości oferowanego towaru, jednak faktycznie nie jest ani kominiarzem, ani osobą reprezentującą Kościół upoważnioną do sprzedaży opłatka. Proszę Państwa, metoda na zepsuty samochód. W tej metodzie oszuści wybierają osobę mieszkającą w pobliżu miejsca zdarzenia i udając załamanych, zrozpaczonych, informują ofiarę o poważnej awarii samochodu, jednocześnie prosząc o możliwość skorzystania z telefonu domowego i wtedy wykonują pozorowane połączenie telefoniczne do warsztatu samochodowego lub do swojego znajomego, a następnie udają jeszcze bardziej zrozpaczonych i załamanych. No, w ten sposób grają na nerwach, na emocjach, informują właściciela mieszkania, że nie wiedzą, co mają zrobić, bo bardzo się śpieszą aby odholować samochód do warsztatu. Jednak nie mają już wystarczających na ten cel pieniędzy i proszą właściciela o pieniądze, o pożyczkę. Często w tych przypadkach oferują zastaw w postaci na przykład posiadanych ze sobą sztućców w walizce lub sprzętu komputerowego, który przypadkiem mają w bagażniku samochodu, niejednokrotnie obiecując, że oddadzą gotówkę po kilku godzinach. W dodatku z procentem. Kiedy oszuści dostaną swoje pieniądze, pożyczkodawca nigdy ich już nie zobaczy, a w późniejszym czasie zorientuje się, że wartość pozostawionych pod zastaw przedmiotów jest znikoma w porównaniu do pożyczonej kwoty. Metoda, proszę Państwa, na rurę. W tej sytuacji oszuści, podając się za pracownika administracji, informują właściciela mieszkania, że prawdopodobnie w mieszkaniu pękła rura i zalewa sąsiadów, przez co muszą sprawdzić, czy faktycznie jakaś rura w mieszkaniu nie przecieka. I wówczas oszuści proszą właściciela o to, żeby opuścił mieszkanie. Wówczas dochodzi do splądrowania wszystkich pomieszczeń.
Też należałoby przypomnieć na tym spotkaniu bezpieczeństwo podczas zakupu na aukcjach, portalach społecznościowych. Drodzy Państwo, jeżeli coś wydaje się niewiarygodnie tanie, a wartość tej rzeczy faktycznie przekracza kilkukrotnie wystawioną ofertę, to zastanówmy się, czy kupując to nie padniemy ofiarą oszustwa i później okaże się, że chcieliśmy zaoszczędzić kilkanaście, kilkaset złotych, a stracimy tak naprawdę wszystko, co zapłaciliśmy. Także nie wszystkie aukcje, które są takie tanie i wspaniałe, będą oznaczały, że będzie wszystko w porządku. Też chcielibyśmy Państwu przybliżyć zabezpieczenie mieszkania przed włamaniami. Jak wszyscy wiemy, nie jest to tania rzecz, żeby porządnie zabezpieczyć mieszkanie przed włamaniem. Wymaga to dużego nakładu finansowego na drzwi, okna, alarmy, kamery, no ale można też poradzić sobie w inny sposób, wykonując takie podstawowe rzeczy. Zamykajmy drzwi za sobą do klatki schodowej, Dla złodzieja to pierwsza przeszkoda do pokonania i pierwsza bariera do ochrony piwnicy. Po zmroku zasłaniajmy okna, nawet gdy mieszkamy na wyższych piętrach. Włamywacze z reguły poprzedzają obserwacje z zewnątrz i jeżeli będzie takie okno otwarte, to widzą, co w środku, jaki majątek, dobrobyt. Pamiętajmy o tym, żeby nie zostawiać kluczy w umówionych miejscach. Wycieraczka na parapecie. Dla złodzieja ich znalezienie to nie jest trudne. Tak się utarło, że klucze dla córki, syna, dla członka rodziny zostawiało się pod wycieraczką, pod kwiatkiem, w doniczce. Złodzieje wszystkie te miejsca bardzo dobrze znają. Jeżeli chcą się włamać, to pierw sprawdzają, czy czasem nie ma zostawionych tych kluczy tam. Nie wkładajmy też kartek z informacją, gdzie idziemy, o której wrócimy. Gdy wyjeżdżamy na kilka dni, zostawmy klucze znajomemu do skrzynki pocztowej, żeby regularnie opróżniał korespondencję. Jest to też jedna z informacji dla złodzieja, że w mieszkaniu ktoś jest. Jeżeli ta skrzynka pocztowa jest pełna, wysypują się listy, nawet te ulotki, to jest ta pierwsza informacja, że w tym domu nikogo nie ma i można byłoby się takim lokalem zainteresować. W przypadku wyjazdu również prośmy zaufanych sąsiadów, zaufanych znajomych, żeby co jakiś czas przyszli do domu, włączyli to światło, pokazali się, że jednak w tym domu jest jakiś ruch, żeby ewentualnie odstraszyć potencjalnego włamywacza. W przypadku, gdybyśmy zgubili klucze, no jedną z takich podstawowych rzeczy to jest wymienienie wkładki, nie dorabianie tych samych kluczy, bo może się zdarzyć, że te klucze zostaną znalezione przez osobę nieupoważnioną i będzie chciała je wykorzystać do włamania się nam do mieszkania. W przypadku, gdybyśmy trzymali pieniążki w miejscu zamieszkania, wiadomo, są osoby, które nie ufają bankom, trzymają w miejscu zamieszkania, to porozkładajmy te pieniądze w różnych miejscach, żeby nie były one w skupieniu, chyba że przechowujemy je w sejfach dobrze zabezpieczone, ale to też klucze trzymajmy w takich miejscach, żeby nie było możliwości dotarcia do tych kluczy przez osoby postronne.
Gdybyśmy się zorientowali, że już ktoś obcy dostał się do naszego mieszkania, a my będziemy wtedy w środku, natychmiast próbujmy zawiadomić policję, nie ruszajmy się, nie próbujmy walczyć z taką osobą. Jeżeli taka osoba nas zauważy, wykonujmy wszystkie jej polecenia, oddajmy jej wszystkie drogocenne rzeczy. Życie ludzkie jest najważniejsze, także nie warto dla kilku groszy narażać swojego życia, swojego i lokatorów. Także pamiętajmy też, że nie ma lepszego zabezpieczenia Twojego mieszkania niż dobry sąsiad. Także żyjmy w zgodzie z sąsiadami.
Proszę Państwa, no wcześniej, we wcześniejszej naszej części programu mówiliśmy o tym, jak ważne są numery PESEL, jak ważny jest numer karty bankomatowej, numer dowodu osobistego. Są to dane bardzo prywatne, dlatego jeżeli Państwo korzystają z takich nośników jak telefon komórkowy, który służy do transakcji internetowych, do transakcji sklepowych, czy korzystają Państwo z kart bankomatowych, pamiętajcie, żeby wszelkie piny chronić przed dostępem osób trzecich. No, często błędem jest to, że wielu z Państwa te hasła, te piny umieszcza w portfelu. I proszę sobie wyobrazić, no, w przypadku zagubienia, przypadkowego zagubienia takiego portfela z zawartością, no, potencjalny znalazca tego portfela no, będzie w posiadaniu Państwa danych, a w konsekwencji może dojść do oszustwa na Państwa szkodę. Dlatego chrońmy nasze hasła, chrońmy nasze piny, aby nie stać się ofiarą oszustów.
Także jeszcze raz Państwa uczulamy, żeby być czujnym, żeby nie dać się oszukać. Przestępcy, oszuści wykorzystują i wykorzystają nasze słabości, nie cofną się przed osiągnięciem swojego celu i dla nich nie ma żadnych skrupułów. Także jeżeli my sami nie będziemy się pilnować, nie będziemy dbać też o swoje bezpieczeństwo i nie będziemy zabezpieczać swojego mienia, żeby utrudnić, uniemożliwić osobom kradzieży, włamań, to takie osoby będą to wykorzystywać.
Także proszę Państwa, zachęcamy do kontaktu z nami, zachęcamy do kontaktu z dzielnicowymi Komendy Powiatowej Policji w Oławie, Komisariatu Policji w Jelczu-Laskowicach. Na wszelkie wątpliwości odpowiemy, poradzimy, spróbujemy wspólnie rozwiązać problem. Zachęcamy również do zainstalowania aplikacji Moja Komenda, która jest dostępna w sklepach internetowych. Jest to darmowa aplikacja, która służy do szybkiego kontaktu z najbliższą jednostką policji, z Waszym dzielnicowym z podległego rejonu. Mają tam Państwo praktycznie w jednej zakładce dane teleadresowe jednostki policji oraz dzielnicowego z numerem telefonu, z numerem telefonu komórkowego oraz adresu e-mail.
A w przypadku, gdyby Państwo chcieli zgłosić jakąś sprawę, która jest dla Was uciążliwa, typu spożywanie alkoholu w miejscu publicznym, gdzie się dzieje to notorycznie, wypalanie traw, żebractwo, przekroczenie prędkości i wiele jeszcze innych zagadnień dotyczących bezpieczeństwa, można pobrać ze sklepu Play aplikację, która odtworzy nam krajową mapę
Zagrożeń bezpieczeństwa.
zagrożeń bezpieczeństwa. Na tej aplikacji możemy z dokładnością do kilku metrów zamieścić anonimowo zagrożenie i policja ma kilka dni na zweryfikowanie takiego zagrożenia i później ewentualne usunięcie. Także pod linkiem, pod filmem będzie zamieszczony jeszcze dla Państwa link do filmu, który obrazuje również bezpieczeństwo.
Dziękujemy Państwu za spotkanie, dziękujemy Państwu za uwagę i oczywiście zapraszamy do kolejnego odcinka programu z serii Senior Online za miesiąc, w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Dziękujemy jeszcze raz, aspirant Dawid Obręcki.
I aspirant sztabowy Robert Żak. Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.